Witam serdecznie. W tym filmie chciałbym pokazać, jak zaprogramować i wyregulować do swoich potrzeb wszystkie dostępne funkcje, które ma ten napęd bramy. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy może od trzech switchy, które mamy. Switch numer jeden służy do programowania pilotów. Switch numer dwa służy do zaprogramowania wszystkich urządzeń, które są podłączone do napędu. Switch numer trzy to jest switch, dzięki któremu możemy uruchamiać, zatrzymywać bramę w momencie, kiedy mamy po prostu otwartą tą elektronikę, nie musimy wtedy używać pilota. Do dyspozycji mamy też trzy takie pokrętła. Pokrętło z oznaczeniem T P służy do regulacji czasu pauzy. Pokrętło z oznaczeniem T L służy do regulacji czasu pracy, a pokrętło z oznaczeniem F służy do regulacji siły. Jeżeli mamy bramę jakąś cięższą, możemy tą siłę trochę zwiększyć, jeżeli lżejszą, możemy zmniejszyć. Do tego właśnie ono służy. Do włączania lub wyłączania poszczególnych funkcji służą takie mikroprzełączniki oznaczone od jedynki do dziesiątki i po kolei omówię, który przełącznik do czego służy. Przełączniki z numerem jeden i dwa służą do ustawienia, w jakim trybie ma brama pracować. Mamy do wyboru cztery tryby. Tryb ręczny, tryb półautomatyczny, tryb automatyczny i czwarty tryb automatyczny zawsze zamykaj. Jeżeli sobie ustawimy tryb ręczny, to po naciśnięciu przycisku na pilocie, na przykład od otwierania bramy, brama będzie się otwierała tylko w tym momencie, kiedy ten przycisk będzie wciśnięty. Jeżeli przycisk puścimy, brama się zatrzyma. I tak samo jest z zamykaniem bramy. Jeżeli ustawimy tryb półautomatyczny, wystarczy przycisnąć tylko przycisk na pilocie i od razu go puścić. Brama w momencie naciśnięcia otwierania będzie się otwierała. Po kolejnym naciśnięciu brama się zatrzyma. Jeżeli wciśniemy przycisk od zamykania, brama się będzie zamykała. No i tak samo po wciśnięciu przycisku się zatrzyma. Tryb automatyczny od półautomatycznego różni się praktycznie tylko tym, że w momencie, kiedy otworzymy bramę, brama automatycznie się zamknie po nastawionym przez nas czasie pauzy. Tak długo jak będzie czas pauzy nastawiony, tak długo brama będzie otwarta i później automatycznie zacznie się zamykać. Tryb automatyczny zawsze zamykaj. Tak naprawdę od trybu automatycznego różni się tylko tym, że w razie zaniku zasilania, gdy to zasilanie z powrotem powróci, a brama wykryje, że jest otwarta, rozpocznie się automatyczne zamykanie jej. Aby ustawić tryb ręczny, przełącznik numer jeden musi być wyłączony i przełącznik numer dwa musi być wyłączony w tej pozycji na dole. Tryb półautomatyczny, przełącznik numer jeden włączony, czyli w pozycji na górze, przełącznik numer dwa wyłączony w pozycji na dole.
Tryb automatyczny, przełącznik numer jeden wyłączony, przełącznik numer dwa włączony i tryb automatyczny zawsze zamykaj. Obydwa przełączniki powinny być włączone, czyli w pozycji na górze. Przełącznik numer trzy służy do włączenia funkcji zespół mieszkalny. Jest to funkcja tak naprawdę potrzebna, gdy używamy bramy przy jakimś osiedlu domków lub w, przy bloku mieszkalnym. Po włączeniu tej funkcji, jeżeli na jednym z pilotów zostanie uruchomione otwieranie bramy, żaden inny pilot nie może tej bramy w tym momencie zatrzymać lub zamknąć. To tak po to, żeby ktoś z sąsiadów sobie dowcipów nie robił. Przełącznik numer cztery włącza funkcję wstępne miganie. Powoduje to po prostu, że brama się nie otwiera od razu, tylko najpierw lampa sygnalizacyjna miga kilka sekund, a następnie następuje otwarcie bramy. Przełącznik numer pięć uruchamia funkcję zamknij po foto. Według mnie bardzo fajna funkcja. Brama po jej włączeniu, jeżeli jest otwarta i wykryje, że przejechał pojazd lub przeszła osoba, rozpocznie automatyczne zamykanie. Jeżeli jest ustawiona w trybie automatycznym, zacznie się zamykać po pięciu sekundach. Jeżeli jest ustawiona w trybie półautomatycznym, to po nastawionym przez nas czasie pauzy. Przełącznik numer sześć włącza funkcję foto podczas otwierania. Jak dla mnie bardzo irytująca funkcja, ponieważ fotokomórki działają również podczas otwierania bramy, a często mi się zdarzało wjeżdżać przez bramę, gdy brama nie była w pełni otwarta. Kiedy fotokomórki wyłapały samochód, brama po prostu się zatrzymywała, po tym, po przejechaniu ponownie ruszała, co powodowało takie bez sensu szarpanie tą bramą. Przełącznik numer siedem, uruchamianie stopniowe. Funkcja, która powoduje, że po prostu brama startuje jakby troszeczkę łagodniej. Przełącznik numer osiem, funkcja zwolnienia. Brama przed końcem otwierania lub zamykania zwalnia do jakichś trzydziestu procent swojej prędkości. Jak długo przed tym końcem ma zacząć zwalniać, reguluje się pokrętłem do regulacji czasu pracy. Po prostu trzeba to zrobić metodą prób i błędów, zobaczyć, czy nam akurat ten czas pasuje. Dwa ostatnie przełączniki z numerem dziewięć i dziesięć służą do włączania trybu hamulca. Brama hamuje wtedy silnikiem. Jeżeli dziewiątka i dziesiątka są wyłączone, tego hamowania silnikiem nie ma. Jeżeli dziewiątka jest wyłączona, a dziesiątka włączona, wtedy jest lekkie hamowanie. Jeżeli dziewiątka jest włączona, a dziesiątka wyłączona, jest średnie hamowanie. Jeżeli obydwa przełączniki są włączone, hamowanie jest w trybie mocnym.
Pokrótce tutaj omówiłem wszystkie praktycznie możliwości, które można ustawić w tym danym napędzie. Jeżeli ktokolwiek z Was ma jakiekolwiek pytania, proszę o zadawanie je w komentarzach. Postaram się na wszystkie odpowiedzieć. Dziękuję bardzo za uwagę i zachęcam do oglądania kolejnych filmów.